Złote Myśli. Pomagamy z sukcesem.
Witaj. Z tej strony Marcin Kądziołka, współzałożyciel oraz prezes Złote Myśli i eMentor kropka p l. I tak, siedem elementów biznesu. Siedem elementów, które, bez których moim zdaniem biznes nie, nie jest w stanie poprawnie funkcjonować. Pierwszy element to jest wąskie gardło. Naszym zadaniem jako, jako właściciela biznesu, jako osoby, która przewodzi może innym, innym ludziom, zespołowi, jest ciągłe szukanie wąskiego gardła. Ponieważ gdy, gdy tego nie robimy, to zawsze dojdziemy do jakiegoś momentu, gdzie biznes się zatrzyma. I naszym podstawowym zadaniem jest znalezienie tego elementu, nad którym w danym czasie powinniśmy najbardziej intensywnie pracować. Jeżeli się pomylimy, będziemy pracować nad elementem, który w tym momencie nie jest wąskim gardłem, to możemy włożyć całą energię w coś, co nie zmieni absolutnie naszej sytuacji. Czyli ulepszymy jakiś element biznesu, który nie miał wpływu na to, że, że biznes się zatrzymał. I w ten sposób tracimy energię, czas, pieniądze, angażujemy się w coś, co jest nieistotne. Dlatego podstawowym zadaniem naszym, jako, jako właściciela firmy, jest szukanie tych wąskich gardłe, gardeł, ponieważ otoczenie się zmienia, system się zmienia, wszystko, wszystko, wszystkie elementy dookoła nas są zmienne. Więc nie możemy założyć, że, że będziemy mieli jedną, jedną firmę, która cały czas działa w ten sam sposób i będzie dawać cały czas takie same rezultaty. Musimy szukać zmian, musimy szukać wąskiego gardła, musimy to eliminować. Bardzo często okazuje się, że, że wąskim gardłem jesteśmy my. Mamy jakiś stary sposób myślenia, który już nie jest adekwatny do obecnej sytuacji i przez to skazujemy swoją firmę na porażkę. Więc może warto się czasami zastanowić, czy, czy nie, nie stanęliśmy gdzieś na, na drodze rozwoju i może wykonać ten jeden krok do przodu, żeby zdobyć nową wiedzę i zobaczyć, co aktualnie na rynku jest obowiązujące. Drugi element z siedmiu kroków System biznesu. Mam nadzieję, że zauważyłeś już, że, że bez systemu tak naprawdę zawsze będziesz się kręcił w kółko. Bez systemu nie jesteś w stanie wyjść z zaklętego kręgu działania we własnej firmie. Jeśli nie masz systemu, nie jesteś w stanie zatrudniać ludzi, nie jesteś w stanie im zlecać zadań, nie jesteś w stanie dokonać żadnej automatyzacji. Brak systemu powoduje, że firma zawsze będzie mała, ponieważ nie da się zlecić zadań, które są nieokreślone. Często spotykam się z właścicielami różnych firm i, i pada hasło, że no, ja nie wiem, co, co teraz mam robić. No, jestem na, na rozdrożu, nie wiem, co teraz mam robić. Bardzo często jest to z tego powodu, że jesteśmy tak głęboko zakopie, zakopani w jakichś bieżących sprawach, w bieżących drobiazgach, że nie jesteśmy w stanie myśleć nad firmą całościowo. W tym momencie, jeżeli mamy system, to jest to jedyny ratunek, ponieważ system daje nam taką pewność, co każdego dnia na bieżąco powinniśmy robić, żeby, żeby firma posuwała się do przodu. Jak dla mnie powiedzenie mam, mam biznes w ustach kogoś, kto, kto nie ma opracowanego systemu, oznacza dwie rzeczy. Albo ktoś nie uświadomi sobie, że ten system ma, ma go całego w głowie i tylko on wie, jak to wszystko w jego firmie powinno być poukładane, co ma wiele, wiele implikacji, że, że właśnie nie jest w stanie swojego biznesu wyskalować, nie jest w stanie go zrobić większego, nie jest w stanie zlecać zadań i tak naprawdę zawsze on będzie tym najważniejszym ogniwem, na którym wszystko się opiera. Ewentualnie ktoś rzeczywiście nie ma, nie ma systemu, działa, działa na bieżąco, pojawia się okazja, pojawia się jakaś możliwość zarobku, szybkiego zarobku, to angażuje się w tą, w tą możliwość, może wygenerować jakąś gotówkę, ale co z tego, jak w momencie, gdy, gdy zechce sobie odpocząć, zechce wyjechać na wakacje, to, to jego biznes nie działa. Ponieważ be, bez biznesu nie ma automatyzacji, bez systemu nie ma automatyzacji, nie jesteśmy w stanie pojechać gdziekolwiek i odpocząć. Kolejny element Trzy słowa: misja, wizja i wartości. Trzy słowa, które, które są dla mnie bardzo ważne. Zauważam taką tendencję, że, że wiele osób mówi w porządku, może i ważne, ale na później. Najpierw zaróbmy jakieś pieniądze, wystartujmy z firmą, a potem się będziemy zastanawiać, jakie ta firma ma wartości, jakie my je wspólnie wyznajemy, jaką mamy misję dla świata. Moim zdaniem jest to całkowicie błędne podejście i odwrócenie przyczyny ze skutkiem. Jeżeli, jeżeli nie mamy, nie mamy wizji, co chcemy zrobić, to, to nie wiemy, do czego dążymy. Jeśli, jeśli ja, jako, jako właściciel firmy, nie wiedziałbym, do czego dążę, to jak mogę przekazać tą, tą wizję, te cele moim pracownikom? Nie jestem w stanie tego zrobić. Jeżeli nie mam wizji, to jak jestem, jak mogę wyznaczyć cele dla siebie samego? Powinniśmy wyznaczać cele pięcioletnie, trzyletnie, roczne, kwartalne, żeby, żeby wiedzieć, do czego dążymy. Natomiast jeśli, jeśli nie mamy jasnej wizji, to dzisiaj możemy iść w stronę w lewą, za chwilę pójdziemy w stronę prawą, ponieważ coś nowego się pojawiło na horyzoncie. Nie mamy jasnego określenia. W biznesie zawsze, zawsze się trafiają różnego rodzaju problemy, wyzwania. Jeżeli nie mamy spójnego kodeksu, nie mamy, nie wyznajemy razem z zespołem spójnych wartości, to jak będziemy mogli szybko decydować, jaką decyzję podjąć? Nie jesteśmy w stanie tego zrobić. Jeśli, jeśli myślisz, że, że misja, wizja i wartości są, są po to, że tylko dlatego, że, że mamy jakiś zespół i trzeba z nimi to współdzielić, to, to zauważ, że nie jesteś w stanie też zatrudnić pracowników, którzy będą z tobą sprawnie funkcjonować. Ponieważ jeśli oni nie wiedzą, jaką, jaką ty masz misję dla świata, jaka jest twoja wizja, nie wiedzą, jakie wartości wyznajesz, to nie, nie, nie przyciągniesz tego typu osób do siebie. Będziesz dawał ogłoszenia o pracę, które są całkowicie różne od tego, co byś chciał osiągnąć. To prowadzi nas do, do kolejnego punktu, czyli, czyli zespół. Nie ma, nie ma takiej możliwości, żeby osiągnąć naprawdę duże cele samodzielnie. Działamy w otoczeniu, współpracując z innymi firmami, współpracując z innymi ludźmi, a przede wszystkim musimy tworzyć własny zespół. Doba ma tylko dwadzieścia cztery godziny i jedyną dźwignią, jaką mamy, to jest zbudowanie dużego zespołu, żeby był on w stanie tworzyć różnego rodzaju wartość w bardzo dużej ilości, w zaskakująco dużej ilości, żebyśmy byli w stanie tą wartość przekazać naszym klientom. Jeżeli działasz samodzielnie, to nie jesteś w stanie tego efektywnie zrobić. Tylko żeby, żeby taki zespół powstał, żeby to był zespół marzeń, żeby to był zespół, który jest w stanie przezwyciężać wszystkie przeszkody, które pojawią się na, na twojej drodze, to, to musisz wiedzieć, z kim działasz. Często okazuje się, że ktoś zatrudnia ludzi, którzy są słabsi od niego, ponieważ boi się, że jak zatrudni lepszych, to okaże się, że on wcale nie jest taki dobry. Jest to kolejna pułapka i droga donikąd, bo jeśli zatrudnisz ludzi, którzy są od ciebie słabsi, to, to jakim cudem będziesz w stanie powierzać im zadania bardziej odpowiedzialne niż numerowanie kartek w zeszycie. A jeśli nie masz, to co wcześniej mówiłem, mi wspólnych wartości i jakiejś wizji odnośnie całej organizacji, to nawet nie będziesz wiedział, kogo zatrudnić, żeby ten zespół zbudować. Kolejny element, piąty, bardzo ważny, obsługa klientów. Zobacz, że, że to są wszystko naczynia połączone. Jeżeli nie miałeś wizji, zatrudniłeś nieodpowiednich ludzi, to automatycznie obsługa klientów będzie na słabym poziomie, ponieważ twój zespół nie będzie wiedział, jak tych klientów obsługiwać, nie będzie wiedział, jaką ty masz wizję obsługi klientów. Więc w momencie, gdy nawet uda ci się metodami marketingowymi przyciągnąć jakichś pierwszych klientów do siebie, to oni już nie będą klientami, którzy powrócą. Ponieważ obsługa klienta spowoduje, że, że zostaną odtrąceni, że nie będą chcieli mieć więcej do czynienia z twoją firmą. To, to nad czym powinieneś pracować, to cały czas polepszanie obsługi klienta. Jednakże, jeżeli, tak jak w moim przypadku, jak zatrudnisz świetnych ludzi, jak stworzycie fantasty-, fantastyczny zespół, to ten zespół tak naprawdę, opierając się na, na wspólnych wartościach, będzie dużo lepiej potrafił obsługiwać klientów, niż byś zrobił to sam. Kolejny punkt, również bardzo, bardzo istotny. Dla mnie coś w rodzaju świętego grala biznesu, automatyzacja. Bez automatyzacji uważam, żaden biznes w obecnych czasach nie ma racji bytu. Podkreślam biznes. Ktoś może mieć jednoosobową działalność, w porządku, tworzy sobie miejsce pracy, Ok, jeżeli taka jest jego wizja, jak najbardziej. Natomiast jeżeli ktoś chce tworzyć coś większego, chce stworzyć biznes, który działa samodzielnie, to bez automatyzacji się nie obędzie. Dlaczego? Bo nie, w obecnych czasach nie jesteśmy w stanie y, tylko zatrudniając kolejne osoby spowodować, że nasz biznes będzie rentowny. Przeważnie marże są na tyle, na tyle niskie, albo szybko się robią niskie, jeżeli wejdziemy na, na nową niszę i pojawiają się konkurenci, że jeżeli nie jesteśmy w stanie sprawnie funkcjonować i automatyzować pewnych procesów, to wypadamy szybko z rynku. Więc to, to co, nad czym cały czas powinniśmy pracować, to znajdować obszary, które warto i da się zautomatyzować. Czasami jest to niski koszt, czasami wysoki, więc trzeba przeliczyć, czy automatyzacja w tym momencie da Ci najlepszy zwrot z inwestycji i spowoduje szybki rozwój biznesu dalej. Natomiast co do jednego jestem pewien. Brak automatyzacji powoduje to, że masz coraz więcej zadań na głowie, Twój zespół ma coraz więcej zadań na głowie i zamiast się skupiać na naprawdę istotnych elementach, skupiasz się na drobiazgach, które odciągają Cię od rozwoju biznesu. I ostatni punkt, który zostawiłem sobie na koniec, ale, ale myślę, że, że tak naprawdę jest jednym z ważniejszych, czyli, czyli sprzedaż. Paradoksalnie wielu właścicieli firm, i ja się do nich zaliczałem, uważa, że, że sprzedaż to jest, to jest coś wręcz odrażającego, że okej, od sprzedaży są sprzedawcy, których można zatrudnić. I dopiero gdy, gdy zmienią swoje myślenie, że każdy w biznesie sprzedaje, każdy oznacza również właściciela firmy, oznacza również osoby, które, które działają w tak zwanym back office, czyli nie są na pierwszej linii frontu, oni, one także powinny sprzedawać. Więc naszym zadaniem jako, jako właściciela biznesu jest uczenie siebie samego, jak sprzedawać, uczenie swój zespół, jak sprzedawać i sprzedawać ciągle, zawsze i wszędzie. I to, o czym, o czym uczę, o to, o co pokazuję na, na swoim szkoleniu, to jak cały ten system od pierwszego do, do ostatniego punktu zastosować w praktyce. I jak pracować nad każdym z tych elementów, jak znaleźć na to czas, jak znaleźć na to środki, jak znaleźć na to energię, żeby, żeby rzeczywiście mieć takie poczucie, że każdego dnia zbliżamy się do upragnionego celu.
Moim zdaniem celem powinno być to, że biznes działa w stu procentach automatycznie i nie musimy ani palcem go dotykać, żeby cały czas generował dla nas pieniądze. Oczywiście, jeśli chcemy, jeśli mamy, mamy taką ochotę, to mamy wybór, żeby wejść do tego biznesu, znaleźć kolejne elementy, które, które możemy ulepszyć. Możemy pracować nad biznesem, czyli pozyskiwać nowe kontrakty, pozyskiwać nowe rynki, wchodzić na, na zupełnie nowe możliwości. Natomiast absolutnie nie powinno być to koniecznością, że każdego dnia musimy pojechać do biura, żeby podpisać jakiś, jakiś dokument, żeby, żeby coś zrobić trywialnego. Jeśli tak jest, że cały system wymaga naszej obecności, to znaczy, że coś po drodze zrobiliśmy nie tak. Jeśli, jeśli czegoś się nauczyłeś, jeśli uważasz, że, że ta wiedza jest wartościowa i już teraz pomoże Ci rozwinąć Twój biznes, podziel się proszę linkiem do, do tego wideo ze swoimi znajomymi, linkiem do tej strony. Być może oni także będą w stanie skorzystać i, i rozwinąć swój biznes, przenieść go na wyższy poziom. A, a do Ciebie mam prośbę, żebyś w komentarzu napisał, jaki jest Twój aktualnie największy problem związany z rozwojem Twojej firmy. Być może korzystając z mojego doświadczenia będę, będę w stanie coś podpowiedzieć i, i konkretnie dla Ciebie będzie to ten, ten element, który, do którego nie potrafiłeś znaleźć, a który pozwoli Ci wykonać mocny krok do przodu i, i pójść w stronę coraz bardziej zautomatyzowanego biznesu. Także jeżeli uważasz, że wiedza jest wartościowa, podziel się proszę nią z innymi i zostaw swoją opinię w komentarzu. Dziękuję.